Panie trenerze, dzisiaj rozegraliście bardzo ciężkie spotkanie przeciwko, e, przeciwko drużynie amatorskiej e, All Stars z Bochni. No, nie ukrywajmy, e, mecz był bardzo zacięty, e, było blisko bardzo remisu, skończyło się waszym nikłym zwycięstwem czterdzieści siedem dwadzieścia cztery. E, czym dla was było to spotkanie?
To spotkanie przede wszystkim dla nas to było spotkaniem towarzyskim, spotkaniem się z byłymi zawodnikami trenującymi kiedyś, no i przede wszystkim szczytny cel. A to, żeśmy sobie pobiegali za piłką, no to w ramach treningu, roz, rozrywki nazwijmy to, a że udało się zebrać kilka złotych i przekazać na ten szczytny cel, to jest naj, największe osiągnięcie tutaj uważam.
Przed chwileczką zakończyło się spotkanie piłki ręcznej pomiędzy drużyną seniorów B K S-u Stalproduktu, a e, amatorską drużyną mm, All Stars. E, Wynik akurat chyba nie jest najważniejszy, ale najważniejsze było co innego.
Nie. Oczywiście liczy się idea, liczy się to, że pomogliśmy chłopcu, który naprawdę potrzebował e, tej pomocy, potrzebował naszego wsparcia. E, jak wiadomo, gdyby nie powiodła się ta operacja, gdyby nie był Filipek zoperowany, e, no jednym słowem groziłaby mu śmierć.
Przypomnijmy, zbiera, zbierano pieniążki właśnie na przeprowadzenie operacji dla tego chłopca, tak?
Tak, zbierano pieniądze właśnie dla Filipa Jugowca. E, tą jakby inicjatywę podjęło drugie E L O, przede wszystkim nasza pani dyrektor, e, która powiedziała, że zorganizujemy kiermasz z tej okazji. E, zbieraliśmy również e, pieniądze e, na kiermasz, chodziliśmy również e, po różnych inwestorach w Bochni, po e, cukierniach, po sklepach, gdzie się tylko dało, byleby zdobyć te pieniądze. E, Jak się okazało, Filipka zdrowie pogorszyło się. No i wcześniej musiał wylecieć do Monachium i miał wcześniej operację, przez co fundacja przekazała już te pieniądze, które były potrzebne, tą resztę tych pieniędzy. E, A te pieniądze, które dzisiaj zarobiliśmy na tym meczu, zostaną przekazane e, kolejnemu dziecku z identyczną wadą. To dziecko jeszcze się nie narodziło, jest to chłopiec i w momencie, gdy ono przyjdzie na świat, trafi od razu stół na, na stół operacyjny. Zostanie przeprowadzona pierwsza operacja.
Czy będziecie kontynuować tego typu przedsięwzięcia jak w dniu dzisiejszym?
Na pewno będziemy organizować również takie mecze, będą koncerty. Aktualnie zbieramy na Ulę, naszą absolwentkę, która w dwa tysiące dziesiątym roku w maju zdała maturę. Zachorowała na stwardnienie rozsiane i teraz zbieramy również pieniądze na jej leki. No i przede wszystkim to, to nie będzie koniec na pewno działalności drugiego E L O.
Kontra Grzegorz Bański. I ponownie Tomasz Węgrzyk w bramce B K S Stalprodukt. Udana akcja z kołem i Słowiak Piotr zdobywa trzecią bramkę dla drużyny Old Stars. I dziewiąta bramka dla zespołu B K S Stalprodukt Bochnia, Tomasz Zacharski.